Kodeks cywilny. Księga pierwsza, część ogólna. Tytuł pierwszy. Przepisy wstępne. Artykuł pierwszy. Zakres regulacji. Kodeks niniejszy reguluje stosunki cywilnoprawne między osobami fizycznymi i osobami prawnymi. Artykuł drugi skreślony. Artykuł trzeci. Nieretroakcja. Ustawa nie ma mocy wstecznej, chyba że to wynika z jej brzmienia lub celu. Artykuł czwarty skreślony. Artykuł piąty. Nadużycie prawa. Nie można czynić ze swojego prawa użytku, który byłby sprzeczny ze społeczno-gospodarczym przeznaczeniem tego prawa lub z zasadami współżycia społecznego. Takie działanie lub zaniechanie uprawnionego nie jest uważane za wykonanie prawa i nie korzysta z ochrony. Artykuł szósty. Ciężar dowodu. Ciężar udowodnienia faktu spoczywa na osobie, która z faktu tego wywodzi skutki prawne. Artykuł siódmy. Domniemanie dobrej wiary. Jeżeli ustawa uzależnia skutki prawne od dobrej lub złej wiary, domniemywa się, że istnienie dobrej wiary. Tytuł drugi. Osoby. Dział pierwszy. Osoby fizyczne. Rozdział pierwszy. Zdolność prawna i zdolność do czynności prawnych. Artykuł ósmy. Początek. Paragraf pierwszy. Każdy człowiek od chwili urodzenia ma zdolność prawną. Paragraf drugi skreślony. Artykuł dziewiąty. Domniemanie urodzenia się żywym. W razie urodzenia się dziecka domniemywa się, że przyszło ono na świat żywe. Artykuł dziesiąty. Uzyskanie pełnoletności. Paragraf pierwszy. Pełnoletnim jest, kto ukończył lat osiemnaście. Paragraf drugi. Przez zawarcie małżeństwa małoletni uzyskuje pełnoletność. Nie traci jej w razie unieważnienia małżeństwa. Artykuł jedenasty. Pełna zdolność. Pełną zdolność do czynności prawnych nabywa się z chwilą uzyskania pełnoletności. Artykuł dwunasty. Brak zdolności. Nie mają zdolności do czynności prawnych osoby, które nie ukończyły lat trzynastu oraz osoby ubezwłasnowolnione całkowicie. Artykuł trzynasty. Ubezwłasnowolnienie całkowite. Paragraf pierwszy. Osoba, która ukończyła lat trzynaście, może być ubezwłasnowolniona całkowicie, jeżeli wskutek choroby psychicznej, niedorozwoju umysłowego albo innego rodzaju zaburzeń psychicznych, w szczególności pijaństwa lub narkomanii, nie jest w stanie kierować swym postępowaniem. Paragraf drugi. Dla ubezwłasnowolnionego całkowicie ustanawia się opiekę, chyba że pozostaje on jeszcze pod władzą rodzicielską. Artykuł czternasty. Skutki braku zdolności. Paragraf pierwszy.
Czynność prawna dokonana przez osobę, która nie ma zdolności do czynności prawnych, jest nieważna. Paragraf drugi. Jednakże, gdy osoba niezdolna do czynności prawnych zawarła umowę należącą do umów powszechnie zawieranych w drobnych bieżących sprawach życia codziennego, umowa taka staje się ważna z chwilą jej wykonania, chyba że pociąga za sobą rażące pokrzywdzenie osoby niezdolnej do czynności prawnych. Artykuł piętnasty. Ograniczona zdolność. Ograniczoną zdolność do czynności prawnych mają małoletni, którzy ukończyli lat trzynaście oraz osoby ubezwłasnowolnione częściowo. Artykuł szesnasty. Ubezwłasnowolnienie częściowe. Paragraf pierwszy. Osoba pełnoletnia może być ubezwłasnowolniona częściowo z powodu choroby psychicznej, niedorozwoju umysłowego albo innego rodzaju zaburzeń psychicznych, w szczególności pijaństwa lub narkomanii, jeżeli stan tej osoby nie uzasadnia ubezwłasnowolnienia całkowitego, lecz potrzeba jest, potrzebna jest pomoc do prowadzenia jej spraw. Paragraf drugi. Dla osoby ubezwłasnowolnionej częściowo ustanawia się kuratelę. Artykuł siedemnasty. Zgoda przedstawiciela ustawowego. Z zastrzeżeniem wyjątków w ustawie przewidzianych, do ważności czynności prawnej, przez którą osoba ograniczona w zdolności do czynności prawnych zaciąga zobowiązanie lub rozporządza swoim prawem, potrzebna jest zgoda jej przedstawiciela ustawowego. Artykuł osiemnasty. Potwierdzenie umowy. Paragraf pierwszy. Ważność umowy, która została zawarta przez osobę ograniczoną w zdolności do czynności prawnych bez wymaganej zgody przedstawiciela ustawowego, zależy od potwierdzenia umowy przez tego przedstawiciela. Paragraf drugi. Osoba ograniczona w zdolności do czynności prawnych może sama potwierdzić umowę po uzyskaniu pełnej zdolności do czynności prawnych. Paragraf trzeci. Strona, która zawarła umowę z osobą ograniczoną w zdolności do czynności prawnych, nie może powoływać się na brak zgody jej przedstawiciela ustawowego. Może jednak wyznaczyć temu przedstawicielowi odpowiedni termin do potwierdzenia umowy. Staje się wolna po bezskutecznym upływie wyznaczonego terminu. Artykuł dziewiętnasty. Czynność jednostronna. Jeżeli osoba ograniczona w zdolności do czynności prawnych dokonała sama jednostronnej czynności prawnej, do której ustawa wymaga zgody przedstawiciela ustawowego, czynność jest nieważna. Artykuł dwudziesty. Umowy w drobnych sprawach. Osoba ograniczona w zdolności do czynności prawnych może bez zgody przedstawiciela ustawowego zawierać umowy należące do umów powszechnie zawieranych w drobnych bieżących sprawach życia codziennego. Artykuł dwudziesty pierwszy. Rozporządzenie zarobkiem. Osoba ograniczona w zdolności do czynności prawnych może bez zgody przedstawiciela ustawowego rozporządzać swoim zarobkiem, chyba że sąd opiekuńczy z ważnych powodów inaczej postanowi.
Artykuł dwudziesty drugi. Przedmioty swobodnego użytku. Jeżeli przedstawiciel ustawowy osoby ograniczonej w zdolności do czynności prawnych oddał jej określone przedmioty majątkowe do swobodnego użytku, osoba ta uzyskuje pełną zdolność w zakresie czynności prawnych, które tych przedmiotów dotyczą. Wyjątek stanowią czynności prawne, do których dokonania nie wystarcza według ustawy zgoda przedstawiciela ustawowego. Artykuł dwudziesty drugi prim jeden. Pojęcie konsumenta. Za konsumenta uważa się osobę fizyczną dokonującą czynności prawnej niezwiązanej bezpośrednio z jej działalnością gospodarczą lub zawodową. Artykuł dwudziesty trzeci. Ochrona dóbr osobistych. Dobra osobiste człowieka, jak w szczególności zdrowie, wolność, cześć, swoboda sumienia, nazwisko lub pseudonim, wizerunek, tajemnica korespondencji, nietykalność mieszkania, twórczość naukowa, artystyczna, wynalazcza i racjonalizatorska pozostają pod ochroną prawa cywilnego niezależnie od ochrony przewidzianej w innych przepisach. Artykuł dwudziesty czwarty. Środki ochrony. Paragraf pierwszy. Ten, czyje dobro osobiste zostaje zagrożone cudzym działaniem, może żądać zaniechania tego działania, chyba że nie jest ono bezprawne. W razie dokonanego naruszenia może on także żądać, ażeby osoba, która dopuściła się naruszenia, dopełniła czynności potrzebnych do usunięcia jego skutków, w szczególności, ażeby złożyła oświadczenie odpowiedniej treści i w odpowiedniej formie. Na zasadach przewidzianych w kodeksie może on również żądać zadośćuczynienia pieniężnego lub zapłaty odpowiedniej sumy pieniężnej na wskazany cen, cel społeczny. Paragraf drugi. Jeżeli wskutek naruszenia dobra osobistego została wyrządzona szkoda majątkowa, poszkodowany może żądać jej naprawienia na zasadach ogólnych. Paragraf trzeci. Przepisy powyższe nie uchybiają uprawnieniom przewidzianym w innych przepisach, w szczególności w prawie autorskim oraz w prawie wynalazczym. Rozdział drugi. Miejsce zamieszkania. Artykuł dwudziesty piąty. Pojęcie. Miejscem zamieszkania osoby fizycznej jest miejscowość, w którym osoba ta przebywa z zamiarem stałego pobytu. Artykuł dwudziesty szósty. Dziecko. Paragraf pierwszy. Miejscem zamieszkania dziecka pozostającego pod władzą rodzicielską jest miejsce zamieszkania rodziców albo tego z rodziców, któremu wyłącznie przysługuje władza rodzicielska lub któremu zostało powierzone wykonanie władzy rodzicielskiej. Paragraf drugi. Jeżeli władza rodzicielska przysługuje na równi obojgu rodzicom mającym osob- osobne miejsce zamieszkania, miejsce zamieszkania dziecka jest u tego z rodziców, u którego dziecko stale przebywa. Jeżeli dziecko nie przebywa stale u żadnego z rodziców, jego miejsce zamieszkania określa sąd opiekuńczy.
Artykuł dwudziesty siódmy. Pupil. Miejscem zamieszkania osoby pozostającej pod opieką jest miejsce zamieszkania opiekuna. Artykuł dwudziesty ósmy. Jeden domicyl. Można mieć tylko jedno miejsce zamieszkania. Rozdział trzeci. Uznanie za zmarłego. Artykuł dwudziesty dziewiąty. Przesłanki. Paragraf pierwszy. Zaginiony może być uznany za zmarłego, jeżeli upłynęło lat dziesięć od końca roku kalendarzowego, w którym według istniejących wiadomości jeszcze żył, jednakże gdyby w chwili uzyskania za zmarłego zaginiony ukończył lat siedemdziesiąt, wystarcza upływ lat pięciu. Paragraf drugi. Uznanie za zmarłego nie może nastąpić przed końcem roku kalendarzowego, w którym zaginiony ukończyłby lat dwadzieścia trzy. Artykuł trzydziesty. Zdarzenia szczególne. Paragraf pierwszy. Kto zaginął w czasie podróży powietrznej lub morskiej w związku z katastrofą statku lub okrętu, albo w związku z innym szczególnym zdarzeniem, ten może być uznany za zmarłego po upływie sześciu miesięcy od dnia, w którym nastąpiła katastrofa, albo inne szczególne zdarzenie. Paragraf drugi. Jeżeli nie można stwierdzić katastrofy statku lub okrętu, bieg terminu sześciomiesięcznego rozpoczyna się z upływem roku od dnia, w którym statek lub okręt miał przybyć do portu przeznaczenia, a jeżeli miał, nie miał przybyć do portu przeznaczenia, z upływem lat dwóch od dnia, w którym była ostatnia o nim wiadomość. Paragraf trzeci. Kto zaginął w związku z, bezpo- z bezpośrednim niebezpieczeństwem dla życia nieprzewidzianym w paragrafach poprzedzających, ten może być uznany za zmarłego po upływie roku od dnia, w którym niebezpieczeństwo ustało albo według okoliczności powinno było ustać. Artykuł trzydziesty pierwszy. Domniemanie śmierci. Paragraf pierwszy. Domniemywa się, że zaginiony zmarł w chwili oznaczonej w orzeczeniu o uznaniu za zmarłego. Paragraf drugi. Jako chwilę domniemanej śmierci zaginionego oznacza się chwilę, które, która według okoliczności jest najbardziej prawdopodobna, a braku wszelkich danych, pierwszy dzień terminu, z którego upływem uznanie za zmarłego stało się możliwe. Paragraf trzeci. Jeżeli w orzeczeniu o uznaniu za zmarłego czas śmierci został oznaczony tylko datą dnia, za chwilę domniemanej śmierci zaginionego uważa się koniec tego dnia. Artykuł trzydziesty drugi. Równoczesność śmierci. Jeżeli kilka osób utraciło życie podczas grożącego im wspólnie niebezpieczeństwa, domniemywa się, że zmarły jednocześnie.